Zakład Usług Komunalnych ma kolejny nowy elektryczny nabytek. Pojazd zostanie przekazany do obsługi cmentarza komunalnego.
Dołączył w ubiegłym miesiącu pojazd elektryczny typu wywrotka ze skrzynią na możliwością załadunku do trzystu kilogramów. Pojazd ten ma być wykorzystywany do codziennego wywozu posegregowanych śmieci z cmentarza komunalnego na pobliskie wysypisko śmieci. Ponieważ śmieci posegregowane wymagają praktycznie codziennego wywozu, bo, bo, bo jest taka ilość, że, że to wymusza po przy ilości blisko w tej chwili dziewięciu tysiąca grobów tego, tego towaru wyrzucanego jest dosyć sporo. I myślę, że ten pojazd będzie nam tutaj bardzo, bardzo przydatny i będzie w stanie zabezpieczyć ten codzienny wywóz plastiku, szkła.
Zgodnie z ogólnokrajowymi przepisami dziesięć procent taboru używanego przez miejskie jednostki muszą stanowić pojazdy elektryczne. Tczewskie jednostki mają już kilka takich pojazdów. Mowa między innymi o elektrycznym radiowozie Straży Miejskiej.